No na pewno nie tak sobie wyobrażaliśmy ten początek tego roku. Wyjazd do Lublina. No trochę niemrawo weszliśmy w ten mecz. No później ciężko było nam złapać odpowiedni rytm. E, no ciężko było wrócić, gdzieś tam podejmowaliśmy próby, ale, ale nieskuteczne. No Lublin był e, w tamtym dniu no, lepszy w każdym elemencie koszykarskiego rzemiosła. No nic, no takie mecze się zdarzają. Szkoda, no ale nie możemy się załamywać, bo teraz ważne mecze przed nami i, i musimy się na nich skupić.
Ja tu nie mogę zarzucić ani sobie, ani chłopakom braku chęci, braku walki, bo, bo, bo walka była mega. Myślę, że każdy mógł w lustro spojrzeć i powiedzieć, no nie udało się, zrobiłem wszystko, co mogłem, po prostu dzisiaj, po prostu dzisiaj nie był nasz dzień.
Tam ciężko jest cokolwiek analizować. Żeśmy zagrali słabo w obronie i na bardzo złej skuteczności w ataku. Wiemy, gdzieśmy błędy popełnili. Zdarza się taki mecz raz na czas, że nic nie można trafić do kosza. Nam się niestety zdarzył w Lublinie i, i, i trzeba z tym jakoś żyć. Na pewno, na pewno w psychice gdzieś to zostanie. Mam nadzieję, że to się nie odbije na meczu w Toruniu i że chłopaki z tyłu głowy nie będą mieli, że, że tam nie trafiali, to się może powtórzyć w Toruniu. Będziemy nad tym pracować, żebyśmy byli dobrze mentalnie przygotowani do meczu w Toruniu.
I tak naprawdę powalczyliśmy, bo, bo każdy dał, dał z siebie sto procent, także tu walki nie można nam odebrać chęci, chęci zwycięstwa. No, trochę taki zimny prysznic. Zacięliśmy się w ataku, wydaje mi się. Bardzo dużo nie trafiliśmy rzutów z czystych pozycji. E, drużyna z Lublina na początku meczu dość, dość szybko odskoczyła. Ciężko było nam wrócić. E, chcieliśmy, wydaje mi się, że troszeczkę za szybko chcieliśmy e, wrócić do gry i te akcje nasze były rwane, nieprzygotowane, e, no i nieskuteczne. Do tego, do tego gdzieś tam słabsza obrona. No i wyglądało to, jak wyglądało. Jakaś frustracja też się wdarła w nasze szeregi. E, Szukaliśmy gdzieś tam sprawiedliwości u sędziów. Chcemy wyciągnąć wnioski z tego meczu i zapomnieć o nim jak najszybciej. Teraz jest Toruń. Przygotowujemy się do Torunia. Chcemy go wygrać.
No jest to personalnie najmocniejszy zespół w naszej lidze, no to nie ma się co oszukiwać i czarować. Mają, mają naj, naj, najdłuższą ławkę, najsolidniejszych zawodników. No i na pewno to będzie trudna przeprawa. Nas, nas czeka. No ale my No, to na pewno tanio skóry nie, nie sprzedamy i, i będziemy walczyć o jak najlepszy wynik, no a na pewno o zwycięstwo.
To jest cała drużyna, tam jest cała ekipa kompletna. No, drużyna budowana jest na awans do Ekstraklasy i, i tak naprawdę oni nie mają słabych punktów. Wiemy, wiemy, jesteśmy już po pierwszej sesji wideo, wiemy, co mamy zrobić, żeby ten mecz wygrać. Teraz jest kwestia realizacji tych założeń. Jeżeli będziemy dobrze realizowali wszystko, wszystko co sobie przez te najbliższe dwa trzy dni powiemy i wytrenujemy i do tego przyjdzie normalna skuteczność, a jak była nie tak dawno, to myślę, że jesteśmy w stanie wygrać w Toruniu.
Jest kilka zespołów, które pretendują gdzieś do, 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 do tej czołówki. No, no trzeba zbierać te punkty. No jednak zostało jeszcze tam dwanaście bodajże meczów. Nie chcemy liczyć na to, że inne drużyny się będą pytykać, ale na pewno tak będzie. No my, my, się, my nie myślimy o, na razie o miejscach, o lokatach, no po prostu chcemy grać jak najlepszą koszykówkę i, i, i tych zwycięstw odnosić jak najwięcej. No, jeżeli damy się wszystko, no to zobaczymy, co, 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 na ile, na ile to wystarczy, które miejsce za-, zajmiemy po, po, po rundzie zasadniczej. Być może gdzieś ta seria zwycięstw troszeczkę uśpiła naszą czujność, naszą gotowość do, do gry. No ale być może taki kubeł zimnej wody wylany na nas z Nowym Rokiem yy, gdzieś nas obudzi i, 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 i pobudzi do, do lepszej gry.
Atmosfera jest bojowa. E, przygotowujemy się jak do każdego meczu, analizujemy już przeciwnika, także e, skupiamy się tylko na tym. E, chcemy to wygrać. No nie, nie ma kalkulowania, czy tam ten mecz możemy przegrać, czy, czy to jest jeden z tych meczów, których, których możemy sobie pozwolić na porażkę. Nie ma czegoś, nie ma, nie ma takiego myślenia w naszych głowach. Chcemy ten mecz wygrać.
No nie potrzebujemy dodatkowej motywacji, no chcemy się odgryźć i za ten mecz w Lublinie, i za ten mecz z pierwszej rundy, i oprócz tego, że to jest szlagier tej, tej kolejki, no i, i damy z siebie na pewno wszystko i, i zobaczymy, w jakim miejscu jesteśmy.
Po prostu chcemy wygrać każdy następny mecz. Wiemy, że ta druga runda e, będzie bardzo ciężka, bo mamy na przykład mocnych, mocnych przeciwników na wyjeździe, dlatego tym bardziej chcemy się skoncentrować, tym bardziej chcemy pokazać, że, e, że ten sezon będzie należał do nas. E, myślę, że play-offy są najważniejsze. Play-offy są przed nami i, i, i ten szczyt formy ma, ma nadejść na play-offy. A widać po, po tych meczach ostatnie siedem zwycięstw z rzędu pokazało, że mamy potencjał duży i, i jesteśmy mocni.